Cześć wszystkim, hello everybody. Today I would like to show you all boosts which you can buy in Crash Drive 3 game. Dzisiaj pokażę Wam wszystkie tak zwane dopalenia, jakie możecie kupić w tej grze, a do tego wykorzystam tego pięknego Monster Trucka. So first one is flames, very cool flames, odjazdowe płomienie, polecam, dla mnie odlot. Second one is jet. If you don't like red, you can have this blue one. Wolę te czerwone, ale niebieskie też są fajne. Yellow, just yellow, and that's all. Taki kolorek po prostu. Niebieski, dosyć podobny do tego jeta. Blue is very similar to jet. Green, if you like green, choose this color. Zielony, taki może być nawet. Pomarańczowy, no zwykły kolorek i tyle. Zobaczmy, co dalej. Pink one for ladies or not only for ladies. Red one, yeah, red one and black car looks amazing. Czerwony jest naprawdę dla mnie fajny, ale pozostałe kolory też są spoko. And what we have got here, it's sparkles. It's first very, very cool boosts, in my opinion. No te błyski, gwiazdki są naprawdę odjazdowe. Smoke. Big engine, big car and big smoke. Awesome. For real men. No dym jest niezły. Konkret do takich wielkich aut ekstra pasuje. And we've got ice, but it's not only ice. Bardzo, bardzo fajne. Klimat robią te gwiazdki. Jest dobrze. Sparkles. No, dla wyluzowanych graczy i nie tylko. Fajne. Valentine's. No, do walentynek mamy jeszcze prawie 3 miesiące. No już niecałe. Ale możecie sobie wysyłać serduszka do innych graczy. Poker cards. Don't play poker for money. Nie grajcie w pokera na kasę, ostrzegam. Darkness. Yeah. No to co tu dużo mówić, ta ciemność jest piekielnie ciemna. Halloween.
Really, really awesome boosts. Great idea, good work. Super, myślę, że wiele osób, zwłaszcza na Halloween i nie tylko, będzie sobie to ustawiać. Hacker. Is anybody still remember film Matrix? Maybe someone. I still remember it. Dla fanów bycia hakerem, włamywania, takie cyferki. Może być, takie przeciętne dla mnie. Tęcza, Rainbow. It's okay. I think somebody will choose it, definitely. O gustach się nie dyskutuje, jedni będą zadowoleni z tej tęczy, inni nie, więc idziemy dalej. Cash, money. If you are good, choose this one. You will be first and you will show how the other players lost their money. Oh yeah! Ja gram osobiście na tym dopaleniu, bo lubię pokazywać graczom, jak tracą pieniądze, gdy przegrywają ze mną. Bananas. It's cool, very funny. Słuchajcie, polecam wam idealnego szejka. Jeden banan, trochę mleka, łyżka ciemnego kakała, odrobina miodu, to zmiksować, pyszne. Nie musicie dziękować, ale możecie to skomentować. Pixels. Really cool, but I'm not sure is this pixels looks good with all these cars. Spoko te pikselki, ale nie do końca mi pasują ze stylem graficznym tej gry. And that's all. 21 boosts. Thanks for watching. Leave a comment which you would like to choose or you just like to play. Dzięki za oglądanie. Napiszcie, które dopalenie wam się podobało albo którego używacie. A my widzimy się wkrótce w następnym odcinku z gry Crash Drive 3. See you soon in another material from this game. Thanks for watching. Angel666. Nara.